Unikalna receptura, znakomite pobudzenie i maksymalna pompa mięśniowa od najsilniejszych w Polsce. Sprawdź na real pharm kropka e u.
Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Polecam, Krzysztof Radzikowski. Siema wszystkim. Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Nottingham w Anglii. Ja wraz z Mateuszem przyjechaliśmy na Mistrzostwa Świata Par. Jednak e, mój partner, czyli Mateusz, nie wystartuje ze mną. Urwał biceps. Tutaj jak widać siniak, siniak jeszcze jest, cała głowa długa spadła.
Niestety.
Ja to też przerabiałem, mam blizny po, po, po operacji, niestety trzeba operować. Nie, nie wolno w takiej sytuacji, no nie wiem, tak lekkomyślnie podejść sobie do tego, tym bardziej, że Mateusz e, w marcu już musi być w pełni na, na sto procent sprawny na Arnolda. Będę startował z J F Caronem z Kanady, bardzo dobry zawodnik, potężny martwy ciąg, dobra belka, bardzo dobry uścisk, czyli wszystko, co, co tutaj
Chyba ogółem chyba wszystkie konkurencje, które tu będą, ma dobre.
ma dobre, tak, kule niesamowite.
Naprawdę jest, jest idealnym gościem, który mógłby zastąpić mnie chyba tutaj w tym miejscu.
Dokładnie. Znaczy ja bym wolał, żeby ciebie tu nikt nie, nie zastępował, żebyś ty tutaj startował.
Naprawdę jest, będzie dobra walka. No wiadomo, ale, ale chyba w to miejsce chyba najlepszy będzie on, bo jest komple-, kompletnym zawodnikiem.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Fajnie, że się udało właśnie w jego wziąć, bo na początku organizator chciał ci wkleić innego zawodnika, który, który chyba nawet z Polski nie, ale jednego z Anglii, jakby chyba ci go przykleił, to raczej nie, nie warto było przyjeżdżać, więc masz naprawdę dobrego gościa do teamu i macie ogromną szansę na wygranie, na zwycięstwo.
Innego nawet pytał o kogoś innego z Polski. Nie, nie, to nie. Nawet pytał też, dokładnie. Pytał też o kogoś z Polski, od razu odpowiadam, czemu nie ma nikogo z Polski. Robert Cyrwus w tym czasie miał lecieć na Florydę, doznał też jakiejś tam kontuzji. No inni zawodnicy już dawno pokończyli sezon, także no nikt nie, nikt nie jest w stanie nawet rywalizować na, na tych obrotach na, na tą chwilę. No a co, no tydzień temu, nie wiem czy wszyscy wiedzą, Mateusz wygrał e, zawody w Dubaju pod nazwą World Ultimate Strongman Dubai.
Tak, były to moje drugie zawody tam. Pierwszy rok temu byłem trzeci, za Brianem i za Haftorem. Haftor wygrał wtedy rok temu. W tym roku udało się wygrać. Mieliśmy pięć konkurencji, naprawdę ciężkich, ciężkich konkurencji, sam pamiętasz, bo robiłeś.
Naprawdę ciężko.
Pierwszy był martwy ciąg.
Na maksa,
No, maksymalny ciężar. W jed-, jeden dzień mieliśmy tylko jedną konkurencję.
co od razu powiem, e, przy tej temperaturze i mogę jeszcze tylko powiedzieć, że ile miałeś czasu od końca rozgrzewki, czyli podniesienia czterystu, trzystu pięćdziesięciu do czterystu?
Z trzystu pięćdziesięciu rzuciłem sztangę i, i, bieg, i biegłem po, i biegłem po cztery, biegłem po czterysta, czyli miałem no, czas na dojście.
Od razu ci kazali już iść. <laughs> Tak. To tak samo jak ja, podniosłem trzysta pięćdziesiąt jako ostatnią, ostatni ciężar na rozgrzewce, a tam już słyszałem Krzysztof Radzikowski, <laughs> wzywany.
Odwiązuj, odwiązuj się i lecisz, lecisz do czterystu.
<laughs> Tak, lecisz do, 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 do czterystu.
No, naprawdę, no, pod względem organizacji martwego ciągu był naprawdę dramatyczny, ponieważ mieliśmy na rozgrzewkę siedem minut, czternastu zawodników, ile było?
Za mało czasu.
czternastu?
czternastu.
czternastu zawodników potrzebuje czas, żeby się rozgrzać. Jedni zaczynają trochę później, drudzy dłużej.
Tak.
Ty wchodzisz na ciężar, automatycznie ktoś przychodzi ściągać ciężar i tak skaczemy.
Tak.
I każdy się musi przywiązać, to trwa jednak parę minut. I mieliśmy tylko siedem minut. Naprawdę ja podchodziłem z trzystu dziesięciu na trzysta pięćdziesiąt i automatycznie na czterysta. I czyli już cały mokry, bo temperatura naprawdę nie była tak jak u nas w naszym kraju.
I od razu czterysta.
Było już prawie czterdzieści, trzydzieści, ile było? pięć?
No, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć.
trzydzieści pięć stopni?
No ale co, cztery dwa, cztery dwa pękło, rekord życiowy.
Naprawdę. Tak, udało mi się poprawić.
Elegancko.
Zaznaczę, że tak jak każdy pyta, każdy mówi, tutaj, czy, bo to jakiś trener, ktoś mi pomógł, czy coś. Nie, sam dużo zmieniłem, sam zmieniłem mój trening. Przede wszystkim sam zmieniłem uchwyt. Nie łapię wąsko gryfu jak zawsze. Łapię dość szeroko, dużo szerzej i zauważyłem, że to pomaga, ponieważ używam klatki piersiowej. Ciągnę mocno klatką piersiową do góry, mam dobrą pozycję startową.
Nie, jesteś wysokim zawodnikiem, nie? To musisz trochę szerzej złapać.
I również dodałem do mojego martwego ciągu, do treningów, ponieważ mam samą górę. Dół mam zawsze dość do, mocny, zawsze dociągam do kolan ciężar. I zacząłem ciągnąć z rack pull, czyli spod kolan. I tylko to zmieniłem w swoim treningu, sam intuicyjnie do tego doszedłem, nie za pomocą jakiegoś trenera, kogoś. I po prostu to dało dobry rezultat. Mam nadzieję, że to jeszcze zaowocuje na przyszłość.
Będzie dobrze, nie?
Drugi dzień mieliśmy
Drugi dzień ciągnięcie tira, tir przeokrutnie ciężki. Na czternastu chłopa czterech ukończyło.
czterech.
Czterech. Ty byłeś pierwszy, ja byłem drugi, to się jeszcze mogę pochwalić wynikiem. Ja byłem drugi, e, Brian Shaw był trzeci i Terry Holland czwarty. I to było wszystko, co y, ukończyli tira.
I potem już w metrach liczy, liczone było, tak?
Później już w metrach, no ale też trzeba dodać, żeby trzydzieści metrów było. Nie tra- tradycyjnie dwadzieścia, ale ostatnie pięć było pod górę.
trzydzieści, ale ostatnie pięć było pod górę.
No.
Definitywnie było widać, że normalnie było pod górę i każdy stawał na tych ostatnich pięciu metrach, nie?
Ja mogę powiedzieć, że po tirze nie mogłem dojść do siebie.
Ja też miałem naprawdę <laughs> kłopot.
Nie mogłem, nie mogłem dojść do siebie.
To był jeden z najcięższych tirów przeciągania, jakie w życiu miałem.
I później, I później tą belkę, którą u mnie widzieliście, to robiłem wszystko bez nóg. Chciałem wybić nogami, nie dało rady. Jak wypchnąłem pierwszy raz rękoma, drugi raz też chciałem wypchnąć, to już poleciałem do tyłu. To już nawet Savickas mówił, że moje nogi to już tańczyły jak...
Mm, to już zupełnie jest co innego niż trening. Na treningu skupiasz się tylko na belce, a tu jednak, jednak po, prze, po przeciąganiu tira masz dziesięć dwadzieścia minut.
Dokładnie. No ile mieliśmy? dziesięć minut mieliśmy może.
Tak, i idziesz do następnej konkurencji, gdzie naprawdę dajesz maksymalne z dwieście procent siebie, może nawet więcej.
Tym bardziej, tym bardziej
I po tirze jesteś wykończony i musisz iść robić jeszcze belkę, gdzie naprawdę ja już miałem też dość i musiałem też zrobić kilka powtórzeń. Naprawdę było mi znacznie ciężej. Mój, na, na treningu byłem znacznie, znacznie silniejszy niż, niż na zawodach.
później jok, jok plus tarcza. No tutaj ciężary no nie były jakieś tam powalające, bo jak ważył trzysta kilo, tarcza sto osiemdziesiąt.
No to było, to naprawdę było za lekkie.
Tylko ta tarcza sprawiała zawodnikom, no ty urwałeś biceps na tarczy.
No ja urwałem biceps, który już naderwałem w Barcelonie, ale wszystko było wstrzykiwane, lekarz mi pomógł. I tak naprawdę mój wyjazd był pod znakiem zapytania. Nikomu za bardzo o tym nie mówiłem po tej Barcelonie, co tam się stało, że to urwałem.
No,
Bo przy przyciągnięciu w siadzie, gdy mieliśmy tą właśnie tarczę, ramę, ciągnęliśmy. Ja nie ciągnąłem w ogóle nogami, wszystko było ciągnięte z rąk, szarpane.
no. Wszystko rękami szarpałeś.
Ja chciałem, żeby ta rama w ogóle się nie zatrzymywała, bo jak ona się zatrzymywała, były łączenia z płyt.
To było ciężej szarpnąć z powrotem.
I nie chciałem, żeby ona się zatrzymała na łączeniu z płyt i wtedy straciłbym bardzo dużo czasu i mógłbym to, mogłoby mi to kosztować właśnie moje miejsce.
Tak.
I poszedłem na maksa, ukończyłem tą konkurencję, ale czułem ból po tej właśnie konkurencji. No i pół godziny później ta ręka zaczęła już drętwieć, ból, ból, coraz większy ból, już nocy nie przespałem. Cały tydzień miałem tak jakby wyrwany z życia.
No,
Potem zacząłem chodzić właśnie do lekarza, zrobiliśmy rezonans. Okazało się, że jest naderwanie, jest płyn, zbiera się koło kaletki i naprawdę, naprawdę jest dużo, dużo problemów.
naderwanie.
Zaczęli mi to lekarze ostrzykiwać przeciwbólowymi, przeciwzapalnymi. Po prostu chciałem wystąpić w tym Dubaju za, za wszelką cenę, no bo jednak szykujesz się pod, pod, pod zawody, nie po to pracujesz cały rok ciężko, żeby, wiesz, żeby sobie nagle odpuścić, a wiesz, że to nie kosztuje cię jeszcze operacją, więc trzeba może albo zaryzykować, albo w jedną, albo w drugą stronę.
Nie, no pewnie, że to.
No i po prostu zdecydowaliśmy się, że to ostrzykniemy i ja wystąpię w tym Dubaju. I to naprawdę nie było na, na jakieś tam na maksa, na maksa pewne, ponieważ no, zaczynając treningi, dwa tygodnie przed Dubajem ja miałem problem z belką siedemdziesiąt kilo, żeby ją wtoczyć. Czyli naprawdę miałem naprawdę ogromne problemy.
Dokładnie.
Cokolwiek było, kula sto kilo była dla mnie naprawdę ciężka, ponieważ nie mogłem jej ścisnąć. Cały czas problem z barku i nie mogłem zlokalizować miejsca bólu, ponieważ cały czas gdzieś promieniowało. No a w, właśnie w Dubaju to nie wytrzymało i po prostu poprawiłem, poprawiłem sobie biceps, strzelił, głowa długa.
I co? Na koniec, na koniec kule, dziesięć kul, od stu do dwustu.
To naprawdę było wysiłkowe.
To <coughs> był taki maraton kulowy ze względu na chorobę, co, co ja mówię, na chorobę, na temperaturę.
Mało
Bo jak dźwignąłeś pięć pierwszych kul, które były lekkie, to już z siebie kapało, nie? I później już byłeś cały mokry, także ten klej tak nie trzymał.
trzech, trzech chyba ukończyło, tak? Czy czterech?
Caron, Stoltman, drugi Stoltman, Brian
To wszystko.
i to wszystko chyba.
Czterech.
Czyli czterech. No co, no ja mogę pogratulować tutaj Mateuszowi. Ja odnośnie swojej osoby mogę powiedzieć tyle. siedem tygodni na przygotowanie pod takie zawody to jest za mało. Do tego e, Mateusz będzie miał operację. Ja też nikomu nie chciałem mówić, ale e, po mojej operacji bicepsa trzy procent, tak, lekarz mówił, trzy procent ludzi ma powikłania. No i trafiło mi się, że jestem w tych trzech procentach.
No właśnie.
Zrobiło mi się zwapnienie w środku, które już zaczęło kostnieć. Tak jak, tak jak, tak jak widać, trzeba ciąć jeszcze raz i czyścić rękę, to wyjąć.
No niestety trzeba ciągnąć ponownie, nie?
Jak mogę powiedzieć, że e, tarczę, żeby złapać, trzeba obrócić rękę. Ktoś powie, no nie doniósł, upuścił, tak. Ale jak masz tylko taki zakres ruchu w lewym ręku, no to bo blokuje ci nowa kość, która wyrosła, którą trzeba wyciąć, no to nie za dużo da się, da się zdziałać, no.
No właśnie, no weź tu dźwigaj. Nawet tak nie czujesz się komfortowo, już jest gorzej, co nie?
Dokładnie, dokładnie.
Ale jak już czujesz jakiś ucisk, ból, co cokolwiek, już jest znacznie ciężej.
Tutaj też są konkurencje akurat takie, które mogę wykonać. Na, za dwa tygodnie na finale Ligi Mistrzów też i po decyduję się, już jestem po rozmowie z lekarzami. E, będziemy ciąć, wyjmować, czyścić rękę i dostanę takie specjalistyczne leki, które spowolnią cały proces rehabilitacji, regeneracji, te, tego wszystkiego. No, Lekarz powiedział po prostu, znalazłem się w trzech procentach ludzi, którym po prostu takie skostnienia się robią. No o.
Niestety, już miałeś pełno zabiegów, nie, więc...
Tak, dokładnie. No, także, tak, także tutaj, tutaj się trafił pech, no to widać tutaj taką górkę, no jak ktoś tam widzi, widać tu i to jest mój za- zakres rotacji lewej ręki, o.
Jak ze wszystkich szybko wychodziłeś, po prostu taki pech teraz się trafił. No, no widać definitywnie, z daleka.
Także nie zawsze, nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, ale cóż, no. Dostałem zaproszenie, podjąłem walkę, pojechałem, no myślę, coś tam pokazałem się, przynajmniej w tirze, no. Nie było tak, nie było chyba tak źle i najgorzej, no. A no co, jutro mamy zawody w Nottingham, o której zaczynamy o trzynastej.
Jakoś wcześniej, wcześniej niż Giants, tak jak zawsze.
O dziewiątej, o dziewiątej rano coś jest jakiś, e, rozmawiałem z organizatorem, jest jakieś e, telewizyjne coś. I o dwunastej albo o trzynastej zaczynamy. Pięć konkurencji. Konkurencje to belki w teamach. sto dwadzieścia jeden zawodnik, sto czterdzieści dwa, trzysta we dwóch, czyli po sto pięćdziesiąt na głowę, później sto osiemdziesiąt i dwieście.
I dwieście tak, no.
E, później jest martwy ciąg we dwóch.
Na Axel Gryfie.
Nie, normalna sztanga?
Chyba Axel Gryf, taki grubszy będzie. Ja widziałem Axel Gryf na zdjęciu, ale chyba nie ma znaczenia.
Axel Gryf czy normalna? Albo normalna, albo Axel Gryf, nie wiem, sześćset pięćdziesiąt czy siedemset kilo jakoś tak?
Oby... sześćset pięćdziesiąt chyba.
sześćset pięćdziesiąt.
Znaczy to nie, chyba nie ma znaczenia dla was, to macie obydwu dobre ciągi, więc wygracie.
Później, yy, później mamy walizki na odległość, po sto pięćdziesiąt na łapę, takie, nie wiem, ty z nimi chodziłeś, takie syfony długie, takie butle, no.
Takie bu butle jakby na gaz, no. One są...
No, wy, wygodne?
Ten gryf jest, znaczy uścisk jest trochę gładki. No więc...
Aha, no ale no to, no to mamy szansę, mamy szansę tutaj.
Ale... Ale moim zdaniem jak właśnie je weźmiesz, musisz jak najszybciej iść.
Aha, no to trzeba będzie czterdzieści metrów zrobić, J F dołoży czterdzieści, może będzie dobrze.
To wszystko.
No.
No to będzie naprawdę dobry wynik.
I co? Później mamy y, zamiast joka, no niestety wczoraj się każdy dowiedział, zamiast jok plus jok, e, organizator napisał do wszystkich, że zepsuł mu się samochód ze sprzętem i nie dojechały joki. Ma być worek z oponą. Jeden zawodnik biegnie dwadzieścia metrów z, z workiem, biegnie nie wiem czy z powrotem do drugiego partnera, czy odklepuje od razu i drugi rusza dwadzieścia metrów z oponą.
Ty pewnie pójdziesz z workiem.
Ja idę z workiem, no ze względu na to, że nie mogę ręki pod oponę włożyć.
Tak. Weźmiesz worek, a Karon ma najlepszą oponę.
Tak.
Z nas wszystkich.
No i na koniec kule, no. Kule też, kule łapiemy tak, więc tak jestem w stanie złapać, no gdyby trzeba było jakoś.
Prawdopodobnie chyba będzie musiała być jedna zmiana, co nie? Jak to jest? Chyba mi się wydaje, że ty możesz iść do jednej kuli, a on może resztę robić.
Jedna zmiana. A do, do czterech. To ja pójdę do tej, ja pójdę do tej lżejszej, ja nadrobię przy belkach, nadrobię, no nie wiem.
Więc, a on ma dobre kule, więc... No właśnie, ty przy barkach obu odrobisz, bo przy barkach nie ma szans, żeby on podniósł sto osiemdziesiąt czy dwieście.
No dokładnie.
Zresztą nie wiem, czy któraś z pary jest w stanie podnieść dwieście kilo. Wy chyba tylko wy.
Też mi się nie wydaje. No ale zobaczymy, no jutro się rozstrzygnie, także
Chyba tylko wy. Więc na pewno będzie ciekawe, będą ciekawe boje, bo Rauno jest naprawdę też z mocnym partnerem. Yy, kto jeszcze?
Rauno ma w ogóle mocny team. <laughs>
<laughs> Dobra, nie śmiejmy się. Ale bracia Lalas są też mocni.
Bra- tak, bracia Lalas.
Trenowali w domu po cichu, nie było nic widać za bardzo. Kilka filmików na, na Instagramie, tylko to.
Tak.
A naprawdę są waleczni i są zgrani, razem trenują, więc to już jest ten plus.
Razem trenują, re, razem wysokościowo są. No i bracia, no, także się rozumieją bez słów.
Tak, więc to jest ten plus. No i rok temu wygrali. Tak, zwycięzcy z rok temu, poprzedniego roku, więc naprawdę będzie ciekawa walka.
Dokładnie. Będzie. No, no szkoda, że my razem nie możemy, bo tak to gdybyśmy jakby, wiesz, Bez, jakby tak już powiedzieć na sam koniec, jakbyśmy wygrali, tak bardzo bym chciał wygrać.
Byłoby ciekawiej. Ale, wygra, ale wygralibyśmy.
Bardzo, bardzo bym chciał wygrać i taki tytuł dla Polski przywieźć, kurczę, no super sprawa.
Wygralibyśmy, bo to było sto procent pewne. Nawet w Dubaju o tym rozmawialiśmy, jedziemy, wygrywamy, no ale niestety no, na sam koniec trafiła mi się kontuzja, której nie chciałem.
Tak jest. No nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć, no. No dokładnie, no nie da się.
To nie mój, to nie był, nie był mój wybór, więc może za rok.
Nie da się przeskoczyć pewnych rzeczy. Bardzo, bardzo chętnie mówię, no.
Może za rok, jak się uda.
Nie da się.
Jak nam zdrowie pozwoli, obydwu wystąpimy, wystąpimy ponownie, więc na pewno będziemy mieć zaproszenie, więc to na sto procent.
Tak. I co? I damy z siebie wszystko. Pomimo tego, że kontuzjowani, damy z siebie wszystko. No. Taki sport, słuchajcie. <laughs>